Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Michał, znany także jako Zilla. Ja prowadzę serwis Jurassic Park Polska, jedyny serwis poświęcony serii Jurassic Park w Polsce na Facebooku, na który oczywiście was bardzo serdecznie zapraszam. I dzisiaj, jak sami widzicie, mamy tutaj do odpakowania te jajko, o którym wspominałem z jednym z ostatnich filmików. I w odróżnieniu od większości moich filmików, które zazwyczaj nagrywam, ten unboxing będzie tak jakby live, powiedzmy. I dzisiaj właśnie sobie otworzymy to jajko Captivz. To jest to jajko, które nie miałem dostać, że tak powiem. To jest to jajko, które mi Amazon przysłał. Okazało się nie takie, bo to jajko, które miało być pierwotnie, miało być dużo większe. No a to jest średniej wielkości, jest ono warte $12 w Walmarcie. A ja za to zapłaciłem prawie 160 zł, w związku z czym czuję się troszeczkę oszukany. Także mówiąc kolokwialnie, pierdolić Amazon, nienawidzę Amazona za to i za to, że w ogóle nie pomógł mi w tej sytuacji, bo uznał, że jajko zostało dostarczone, to zostało dostarczone i nic mi do tego. Także tak, biorąc pod uwagę, że ze sprzedawcą się niby skomunikowałem, ale sprzedawca niby ma mi dosłać jeszcze te właściwe jajko, w co zaczynam coraz bardziej wątpić, pozwolił mi zostawić to. Jak to wyjdzie? No nie wiadomo, wolałem zostać z czymś niż zostać z niczym, tak? Także no generalnie, drogie dzieci, jeżeli nie macie opcji kupowania nigdzie indziej, to nie kupujcie generalnie na Amazon. A jeżeli już chcecie kupować cokolwiek na Amazon, to kupujcie tylko stricte od Amazon, niżeli od jakiegokolwiek sprzedawcy, który jest tak jakby podwykonawcą całej zabawy. Także tak. No ale przyjrzyjmy się teraz temu jajku. To jest jajko z serii Captivz w rozmiarze medium. No i te jajka mają to do siebie, że nie są one dostępne niestety w Polsce, przynajmniej ta seria, bo to jest seria z okazji 30-lecia Jurassic Park. Także przyjrzyjmy się teraz, jak to sobie wygląda tutaj. <clears throat> Z przodu mamy Tyranozaura, mamy logo Jurassic Park, Surprise Build and Battle Dinos by Captivz. To jest firma, która to wypuszcza, to się nazywa Monster Incorporated, czy jakoś tak. Tutaj mamy Velociraptora, Beware Super Size Dino Inside. Tutaj mamy, co znajdziemy w środku, czyli będą to gluty oczywiście tradycyjnie, będzie to jakiś taki kawałek bursztynu niby galaretowaty i piasek. W środku możemy ogólnie znaleźć trzy rodzaje dinozaurów, będzie to Spinozaur, Triceratops i Tyranozaur, z tego co mi wiadomo. I co? Tutaj jest pokazany contents, także jest Super Size Dino Stickers, czyli będą naklejki, będą mógł sobie gdzieś przykleić albo i nie. Compounds, czyli te elementy, w których dinozaur jest zakopany. Karta kolekcjonerska i to jest rzecz, która mnie bardzo ekscytuje, albowiem po raz kolejny autorem tych kart jest nie kto inny jak pan Jarosław Kosmina, którego bardzo lubię i którego dzieła po prostu uwielbię.
Jakby ktoś nie miał pomysłu, co mi kiedykolwiek kupić, to jakiś mały arcik od niego bym chciał. No ale wiadomo, on niestety się ceni i ostatnio za Godzilla liczył sobie $250, a to jest dużo za dużo, żebym mógł tyle niestety dać. No ale wiadomo. Dobra, otwórzmy sobie to teraz. Zobaczmy, co znajdziemy w środku. Trochę mi szkoda te jajko niszczyć, bo naprawdę mi się ono podoba. Znaczy jajko samo w sobie nie zostanie zniszczone, natomiast zostanie zniszczona cała ta etykieta, która te jajko, że tak powiem, spaja ze sobą. Zobaczymy, jaki dinozaur nam się trafi. Znając moje szczęście, będzie to Triceratops, którego najmniej chcę. No ale po cichu liczę na Spinozaura albo Tyranozaura, bo oba mają rewelacyjne karty w moim mniemaniu. No ale zobaczmy. Udało nam się to otworzyć. Jakiś to dinozaur czai się w środku. No i tak jak sami widzicie, środek jest pusty. Mamy tutaj naszego Dilofozaur? Wydawało mi się, że inne dinozaury miały być. Okej. Tego się nie spodziewałem. Tutaj mamy ten InGen Slime. I ojej. Chyba będę musiał żonę poprosić o to, żeby mi miseczkę na to dała, bo już wiem, że będzie to ubrudzone wszystko. Są te rzeczone naklejki. Rzućmy sobie na nie okiem teraz. Muszę przyznać, że ja bardzo lubię tą kolorystykę, tą klasyczną z Jurassic Park, gdzie mamy żółto-zielony kolor z czerwonym akompaniamentem. Mamy czaszkę tyranozaura, scenę z brachiozaurem, gdzie Alan i dzieciaki go dokarmiają. Mamy pierwszą scenę z Jurassic Park, kapelusz, znaczy kapelusz, no ten hard hat, nie wiem jak to się nazywa, kask, tego słowa mi brakowało. Mamy bursztyn, jajko, tyranozaura i to. To jest, wygląda jak okładka komiksu. I to ogólnie było dostępne w tych nowych kartach z Jurassic Park. Bardzo mi się ta graficzka podoba. Niestety to już się powoli zaczyna odklejać i zaczyna mnie to denerwować. Dobra, ale nieważne. Zobaczmy, jakie dinozaury nam się czają w środku. Tutaj mamy ten ogon wspomniany, zaraz temu przyjrzymy się. I jest nasza kolekcjonerska karta. I powiem wam szczerze, że jak zwykle pan Kosmina zdał się na wysokości zadania, stanął na wysokości zadania, przepraszam. Mamy tutaj Dilofozaura, który przygląda się Denisowi Nedremu, który w krzakach próbuje podczepić linę, żeby ściągnąć jeepa, ta słynna scena z Jurassic Park. Podpis Hooting Horror. Żałuję, że niestety tych kart nie można kupić oddzielnie. Mamy tutaj jakiś rating związany z tym dinozaurem. Chodzi ogólnie o to, że te figurki służą do gry i generalnie można nimi grać w jakąś tam grę niby planszową. Ja tego nie znam i prawdopodobnie nigdy nie poznam, bo jest tego za mało u nas w kraju. Także tak się prezentuje nasz Dilofozaur. Mamy killer rating oszacowany na 6, intelligence, przepraszam, oszacowany na 4, height is 5 feet, albo jak to woli 1,5 metra i waga to jest 900 funtów, tudzież 400 kg. Coś mi się wierzyć nie chce. To chyba chodzi o dorosłego osobnika, a jak wiemy też Jurassic Park są skurczone. Także tak się prezentuje karta. Dodam sobie do mojej kolekcji kart.
Strasznie cierpię z tego powodu, że tych kart nie mogę mieć więcej. No ale trudno, taki jest los. Zobaczmy sobie, jakie jeszcze dinozaury można trafić w serii Super Sized. No i proszę bardzo, mamy tutaj Super Sized Exclusives, mamy Ankylosaura, mamy Velociraptora, mamy wspomnianego Dilophosaura. Myślałem, że T-Rexa można trafić, a tu proszę. No i dlatego jestem po raz kolejny rozczarowany tym. No ale trudno. Teraz tym bardziej bym chciał, żeby mi przysłali to większe jajko.
Right after you suck on these little Chinese nuts.
Oh, that's nasty.
How'd that sound?
No ale tak. Tak to prezentuje się. Tutaj mamy zasady, jak w to grać. Nie będę tego opisywał. Tutaj mamy praktycznie to samo, co jest na okładce tego jajka. Dobra, żona tutaj była na tyle kochana, że mi przygotowała to tutaj tą miseczkę na gluta. Za chwilkę sobie to wszystko tutaj otworzymy. To oko jest fajne. Także nóż mi już nie będzie potrzebny. Przyjrzymy się najpierw żelowi. Mamy tutaj logo InGen. InGen Slime, proszę Państwa. Także to będzie ta najgorsza część, najobrzydliwsza zarazem. I widzę, że to chyba trzeba w ogóle nie tyle co ten, co wyrwać, co przeciąć. Bo tutaj nawet jest pokazane nożyczki. Nóż idzie koniecznie od razu do zmywarki. Także tak. Oh yeah. Ojej. Ja się domyślam, że dzieci lubią takie rzeczy, ale dorośli... Kurwa, przykleiłem to oczywiście do sufitu. Ale dorośli raczej takich rzeczy nie lubią. Nie lubią też, jak się dzieci właśnie takimi rzeczami bawią, ponieważ jest to obrzydliwe, tak? Nie chcę już kląć, ponieważ ten kanał, z tego co wiem, ogląda też parę dzieciaków, przynajmniej znajomi mi tak mówili. Także tak. Na szczęście dosyć łatwo odchodzi, ale slimy bardzo, takie glutowate, tak? Ja się tym pewnie będę bawił poza kamerą, ale tak, tutaj mamy tors. Otwórzmy sobie teraz tą drugą część. Ta odeszła dużo prościej. Mamy naszego dinozaura w, jak to się nazywa, jakiś taki magnetyczny piasek. Nie wiem, jak to się tam fachowo na to mówi. Ale tak, mamy naszego milusińskiego dilofozaura. Całkiem ładny, muszę przyznać, ale na pewno nie warty tej ceny, którą przyszło mi zapłacić za to. Także tak, przyczepmy sobie teraz może tą jego głowę, potem się go umyję. No, dobra, został nam tylko ogon, który też jest zatopiony w galaretce jakiejś takiej. Tak, i to jest zdecydowanie galaretka, ponieważ jest twarde, trzeba wbić pazury. O, i to akurat całkiem przyjemnie odchodzi, także tak.
Jest całkiem ok. Chociaż muszę przyznać, że kolorystyka tutaj tej z Jurassic Park tak średnio odpowiada, tak po prawdzie mówiąc, bo Dilofozaur powinien mieć tutaj czarny pasek biegnący wzdłuż ciała w akompaniamencie białych kolorów, no ale jest jak jest, nie można mieć wszystkiego, tak. I muszę przyznać, że gdyby to było wydawane u nas w kraju, to z przyjemnością bym sobie kupował te figurki, bo za 10 funtów, 12 funtów, co daje ekwiwalent tak mniej więcej 48-50 zł, myślę, że warto sobie taką zabaweczkę kupić. Za tą cenę, ale nie za 160 zł, które przyszło mi za to zapłacić i po raz kolejny pluję na tego pana, który mi to wysłał. No, kolorystyka jest całkiem ładna jak na taką zabawkę. Uważam, że wygląda to dużo, dużo lepiej niż takie te tanie figurki. Te mniejsze na pewno, no ale i tak można to oczywiście poprawić. Ja nie wykluczam, że takie coś zrobię. Pewnie wezmę farby w dłoni, może kiedyś to przemaluję, że ona się ze mnie właśnie śmieje, że ja dużo rzeczy obiecuję z takim czymś, że wezmę się za pomalowanie różnych figurek, a póki co na chęciach się kończy. No ale taki już mój urok, tak. Przyjrzyjmy się jeszcze na szybko temu Dilofozaurowi. Nie jest jakiś zjawiskowy niestety. Także tak. Widać tutaj jakiś taki wash jest. Mamy lekki dry brush. Taki bardzo leciutki. Mamy tak chlapnięte ciemniejszym kolorem. O dziwo, kołnierz jest całkiem bardzo taki konkretny według mnie. Może być. No ale tak się prezentuje cały ten content, proszę Państwa. Nie, po raz kolejny będę mówił, że nie jest to warte tej ceny, którą ja za to zapłaciłem. I absolutnie nie kupujcie tego. Jeżeli będziecie mieli okazję kupić tak mniej więcej to w cenie do 50, no już dobra, do 60 zł, no to myślę, że jeszcze warto się pokusić, zwłaszcza dla tej ślicznej karty, którą już gdzieś tutaj posiałem, a no, dla tej karty pana Kosminy, dlatego warto. Ale czy poza tym? No nie powiedziałbym, nie powiedziałbym. Liczę na to, że uda mi się może trafić te wszystkie karty na eBayu kiedyś i już nawet się wykosztuję po to, żeby je po prostu wszystkie zebrać, bo naprawdę uwielbiam pracę pana Kosminy. Dobra, to by było na tyle z tego unboxingu. Spodziewałem się T-Rexa albo Velociraptorów przynajmniej, albo Spinozaura, a okazuje się, że nie dostałem ani tego, ani tego. Dilofozaur nie należy do moich ulubionych dinozaurów zdecydowanie, no ale nie jest źle, tak? Mogło być zawsze gorzej. Dobra, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli uważacie, że zasłużyłem, to prosiłbym was bardzo serdecznie o subskrypcję, zostawienie łapki w górę, zostawienie komentarza tutaj pod tym filmikiem i kliknięcie dzwoneczka, jeżeli jesteście na tyle zuchwali, żeby oglądać dalej moje filmiki, bo wtedy nie przegapicie żadnego, a te wszystkie wasze akcje, które zrobicie, sprawią, że film poniesie się dalej, a ja będę mógł dla was tworzyć kolejne produkcje. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć! <laughs> Wcale to nie jest dla dzieci, tak naprawdę to jest dla mnie wszystko. <laughs> Obtoczymy go. O, o, o.
Ile mamy latek?
34.
I pół.